Siema! Z tej strony ja. Jesteśmy już? Nie. Tak, jesteśmy. Siema, z tej strony ja, Ksawus. Witam was w dzisiejszym odcinku i gramy sobie oczywiście w Bed Warsy. No jasne, a w co innego niż Bed Warsy. Trochę tutaj tak mało miejsca. Nie wydaje wam się? O. Dobra, wystarczy mi dziesiątka. I to jest... Nie, ulepszenia ja nie chcę. W ogóle możecie zasubskrybować kanał, jeżeli lubicie. Jeżeli lubicie takie filmy, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. Nie! A ja właśnie zginąłem. Dobra. Muszę trochę pokampić na teraz. Ale oni wszystko chcą brać. Muszę tak... Muszę się tak rwać. Dobra, mam cztery. Yy, nie wystarczy mi czwórka, muszę mieć ósemkę. Sześć. Dobra, osiem. W ogóle subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem oczywiście. Prawie to coś innego bym kupił. Yy, dobra. Yy, nie oceniajcie mnie oczywiście do prosów. Bo ja pro... Ja prosem na pewno nie jestem i jestem na pewno bardzo, bardzo głupim nubem. Zobaczcie, oni już się tutaj bawią, a ja nawet nie... Nie, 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 ja po prostu nie wierzę, nie. Dobra, weźmiemy sobie to jeszcze, weźmiemy i jeszcze, i to wszystko. Dobra, tutaj mamy jednego gościa, który jest chociaż ogarnięty niż my. Co to jest? W ogóle mam muzyczkę. No dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej, dalej. Dalej. Ale fajnie pokopał. Jak tam w ogóle? dziesięć sekund, dobra. Mam jednego szmaragda, dziesięć sekund. Ile? pięć sekund.
No dobrze, czekamy. Czekamy, czekamy, a wtedy, teraz zasubskrybujcie z dzwoneczkiem. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. A my tutaj kampimy. Idziesz tam? Trzymaj. Co? Trzymaj. Trzymaj. Ja nie wiem, co to jest w ogóle te. No, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj. siedem, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Musicie... Macie trzy sekundy, żeby zasubskrybować. trzy, dwa, jeden, zero. Myślę, że udało wam się zasubskrybować kanał. Trzymaj, gościu. Trzymaj. Opsa. Opsa zrób. Opsa zrób. Opsa zrób. Już napisałem zrób. W ogóle my mamy, my jesteśmy jedynym teamem, który ma łóżko, a my, my jakieś pierdółki. Nie, no po co ja na to w ogóle robię? Bez sensu to jest. Dobra. Już idę do siebie. Idealnie starczyło. Uuu. O, powinno być takie coś. Siema, gościu. Siema, siema. Ile mamy? trzydzieści, dobra. Może bym sobie zrobił zbrojkę. No dobra, zrobimy zbrojeczkę. Sześć szmaragdów. Hej, ty. Ty? Tamten idzie? Hej, chodź. Idzie? Idzie. Zbroję zrób, gościu. Gościu, zbroję. Ten, który miał sześć emsów. I co zrobił nam? Nie zrobił nam. Dwie deksy. E, ja bym sobie jeszcze trochę... Ach, trochę, tak trochę. O! Oho. Będzie kampić.
Tam są w ogóle emsy? Dobra. Nie! Nie! Dlatego ja jestem najgłupszym, ja nie umiem grać w Bedwarsy. Nie umiem grać w Bedwarsy. Nigdy nie umiem grać w Bedwarsy. Nigdy. Nigdy nie będę umiał grać w Bedwarsy. Może wygramy w ogóle teraz jakąś... Ja bym, ja bym wolał diamenty mieć. Dobra. Dobra. Zostawcie teraz łapkę w górę i dzwoneczkę. Dobra. Hop. Dobra. Ile tutaj jest? Czwórka. No, dobra, może być. Już tutaj sobie dam do nich, no bo mam bliżej w ogóle. Tak, ulepszenia kupujemy, czy nie? Jak myślicie, widzowie? Jak myślicie? Powiedzcie, widzowie, co ja mam kupić. Może jakiś kilo? Dobry, lepszy. sześć złotych. sześć złotych taki. No dobra, no. Diamentowy, ale nie wiem dlaczego. Jakieś fajerki by się przydały. Ile? Ile wejdzie? Dwie fajerki tylko, no to ja potrzebuję... O, teraz mogę sobie kupić kolejną fajerkę. Cyk, dobra, mamy trzy. Myślę, że wystarczy. Coś jeszcze tutaj z tego? Czekaj, co mogę jeszcze kupić? Jakiś mieczyk mogę sobie kupić. Cztery szmaragdy, siedem... Taki tylko. No dobra, może być. Musimy zobaczyć, gdzie jest żółty. Kompas. Kompas, kompas, kompas trzeba kupić. Wtedy możemy wygrać, panowie i panie. Kompas, kompas. Gdzie są kompasy? Kompas, kompas, kompasy. W ogóle są tutaj kompasy? Ręce, siekierki. W ogóle na tym biomie są... Bo ja nie wiem. Ja, ja nie wiem, widzo, widzowie, powiedzcie mi, czy są, czy nie ma, bo...
Nie ma kompasów, ale przecież zawsze były kompasy, czy nie? Ja już nie, ja, ja, ja już nie wiem. Mamy dziesięć, idealnie. Tam jest. Kurde. Co za gamoń. Siema gościu, siema. No już kupuję ulepszenie. No, pyk. I jeszcze powinien być drugi. Jaki mamy ochronę dwójkę? Ochronę dwójkę. Okej. Dobra. Yy, powinno... Nie, T N T, kurczę, przez przypadek wziąłem. Ajajaj. Dobra. To i jeden to. Kurczę, no jeszcze je... O, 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 o. Nie to chciałem. Nie to chciałem zrobić. Chciałem to, to i fajerkę jedną. Dobra. Cztery diaksy mi jeszcze zostały? Coś jest za cztery? Jeden diamenty. Brać. Nie wiem, co to jest w ogóle. Co my mamy za enchant? Ostrość jedynka. Dobra, ja tu sobie zrobiłem taki mały magazynek i wyrzuciłem tam fireballa. Nie, uf, myślałem, że fireball. O, go, ktoś sobie, go, go, gość sobie zrobił. Byś, byś Ksawery wziął może bloki jakieś. Kurde, tego się nie da nigdy wygrać. Będziemy tak czekali, czekali, czekali. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Aha. Fajnie, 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 fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, trzydzieści dwa wystarczy. Spokojnie. Nie! Ja wiedziałem! To się nie mogło inaczej skończyć. To się nie mogło inaczej skończyć, mówię, mówię. Ale dostałem. Co to?
O Jezu. Aj, no jak... Gościu. Dawaj mi bloki. Te. Dobra, dzięki bardzo. Dobra. Pokaż mi jakieś ładne siekiery. dziesięć złotych. I, i kupiłem, dobra. Ale po, pokaż mi dobry mieczyk. Cztery szmaragdy, za dobry. Nie no, nie, serio? A tutaj jak to jest? Tutaj też nie ma. Ale dlaczego są tylko dwa pola na szmaragdy, a nie ma więcej? Dobra, ja sobie tu na środku wrzucę. Dobra, jolo, ja już do niego idę, nie chce mi się czekać. Ja tak niewidkę bym sobie kupił. Proszę, żeby niewidka nie była za szmaragdy. Obym sobie kupił niewidkę. Poczekajcie, ja, mu-, ja, ja muszę sobie przemyśleć mój plan. Kupuję sobie niewidkę. To jest pierwsze. Mhm. Dobra. Tutaj jest jakiś harmider, jak się idzie. Ten się tutaj chce murować. Dobra. To s-, e, poczekaj chwilę, gościu. Gościu, gość, gość. Uj. Ale... Ale on jest dobry. Trzeba yy, zrobić poteczkę. Poteczki, poteczki, proszę. Niewidzialność, kurde, dwa emsy. Dwa emsy, dwa emsy, dwa emsy, dwa em, dwa emsy, dwa emsy. Dwa emsy, floresy. Emsy, floresy. Dwa emsy, dwa emsy. Dwa emsy, dwa emsy, dwa emsy. Szybko! Dwa emsy. Jeden. Drugi jeszcze. Proszę. Jest! Możemy kupić teraz niewidkę i możemy do niego przejść i go zabić. Jak myślicie? Ten, kto myśli, że mi się uda, łapka w górę.
No jasne, że mi się nie uda, bo nawet nie umiem wejść tam, no. O Jezu, no, powiecie mi, że, bar- że jestem bardzo głupi, prawda? Możecie mówić, że jestem głupi. Nie, nie. No, tak blisko było. Przydałoby się wziąć ten za ten złoto. Ja, ja. Dobra, jeszcze bloczki. I wtedy idziemy. Dobra. Jabłko, jabłko, ja... coś do jedzenia. Naprawdę nie ma. Dobra, jest jabłuszko. Jest jabłuszko. Refa jem. Refa, refa. Zajęty jest. Tam jeden stoi kampi. Ile mamy emsów? Trzy emsy. Ktoś musiał ze... Trzy emeraldy. A, trzy diamenty. O. Tu nikogo nie ma. Nie, Ksawery. Ksawery, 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 Ksawery. Słuchaj, siedem. Będzie zajęty. Ja wtedy się tam, wtedy tam pójdę. Jak myślicie, wygram całą arenkę, czy nie? Raz że nie wygramy, bo mi nie starczy bloków. Starczy? No kurwa, jasne, że mnie. Nie ma bloki jakieś? Bloki! Jest! Bloki! Stawiaj!
A! To fajnie. Jest. Kurde, nie mam żadnych bloków. Czy na pewno iść? Kurde, zaraz ginę pewnie. Ja chcę... Oh, nope. Nope. siedemnaście. Niewidka, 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 pije. Niewidkę miał. On ma sto, on sto procent ma, że wygra. Gdzie on jest? Ile ten gościu mi... No, prawie byliśmy przy końcu. No prawie, no. Jak ja bym mógł jeszcze kupić... O... A jak on nam tutaj złamał? On tu przyszedł gdzieś? Pokażcie. Gdzie tu jest szczelina? Ty. O, ale tu diaksów. Trzy diaksy były. A jakbym wrócił, to bym mógł kupić nam ochronkę cztery. Ale nie, Ksawery nie chciał wrócić. No dobra, za duży ten już jest odcinek. Ile on ma minut? O, dwadzieścia minut, dobrze, no to dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Prawie. Nie! On nie wie, że tutaj je. Ty... Zabiję go. No niestety dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. On go zaraz zabije, zobaczcie. Nie wie, gdzie jest. No i dziękuję wam bardzo. No i to by było na tyle. A jeszcze chciałem wam powiedzieć, że są odblokowane komentarze, więc jeżeli chcecie komentować, macie na to bardzo dużo. Teraz możecie wszystko komentować. Możecie komentować od razu. Więc Więc właśnie tak to wygląda i dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ten gościu nawet nie widzi go. No. No, no i oczywiście komentujcie, łapki w górę i subskrypcje. No. Na kanale ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli odcinek wam się podoba, to zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje, komentarze. I co, ja wam dziękuję. Możecie sobie napisać komentarz, jaki, bym, jaki, jaki byście chcieli, żebym grał w inną grę. Od razu wszystko możecie pisać. No. No i tak to właśnie wygląda. I... Aha, czyli on wygrał. Okej, on wygrał. No to dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się podoba, zostawiajcie subskrypcję i łapki w górę i ja już sobie idę. No nie mogę, muszę tylko. No dobra, no i pa pa!